Gramy. Duo Showdown z Michałem z kanału coś tam, Wyspa Gier Michałka, coś takiego. Polecam wbić. Nazwę jego kanału znajdziecie w opisie, bo naprawdę zapomniałem, naprawdę. Przepraszam cię, Michał. Czy jak ty tam masz na imię? Leon zabity. Na razie jest easy. W ogóle naprawdę, takie małe wyświetlenia, takie subskrypcje. <laughs> Takie małe lajki, a takie suby, nie? I nie wiem, co się dzieje na moim kanale. Dobra, pewnie trafię. Brawo, Michał. Czy jak ty to masz na imię? Sorry, jakbym źle powiedział, ale wydaje mi się, że masz na imię Michał, bo po nazwie kanału mogę tego się domyślać. Ale napiszcie, jaki jest wasz ulubiony youtuber z Brawl Stars, bo mój Kremol. Mam go nawet w znajomych, jak oglądaliście mój poprzedni filmik. Miał wtedy live'a, dlatego chyba nie chciał grać, ale tak średnio teraz jest. Dobra. To... A teraz zagram Jessie. Tak. Będzie. Tak. Tak, będziesz na filmie, no, bo będzie. Czekaj się. Dobra, szybko, bo mi się nie chce, bo nie chcę, żeby widzowie się nudzili. Gramy już. Co znowu? Co chciał napisać? Ja nie mogę. Jeszcze jakby co zagram dwa showdowniki. Dobra. Okej. I zrobimy temu swój numer telefonu. Oczywiście to będzie prywatne, nie?
Jeżeli macie co najmniej 8 subów i chcecie ze mną coś nagrać, to wyślijcie mi swój kodzik w Brawl Stars, to ja was dodam, no i coś nagramy. Dobra, bierz to. Gdyby Tick miał większy damage, to nawet byłby spoko postacią. Przynajmniej ja tak myślę. Znaczy uważam. Nie myślę, uważam. Dobra. Przedostatni showdownik na filmie. Bo ja potem jeszcze będę z nim grał. O, bomba! Win, win, easy. Naprawdę easy win. Dobra. Ostatni showdownik na filmie. Teraz ja sobie zagram bólem. Jak nie wierzycie, że mam znajomych Kremola, to proszę. Jest Kremol. Prawdziwy Kremol, jak widzicie. Dowódca kremówek. Jest to oryginalne, gdzie jest frościk, jak widzicie. Oryginalny Kremol, tak? Dobra. Spoko nam poszła. Wiem. Gramy. Ja nie mogę. Ile on będzie pisać? Ja mieszkam w Jelonkach. To spoko. To spoko. Bo nie powiem, gdzie mieszkam, bo... O, jak wbiję 100 subskrypcji, powiem, gdzie mieszkam. W sensie w jakim mieście, bo reszty to chyba nie mogę powiedzieć, nie? Miejscowość tylko powiem. I nie tylko, będzie też specjał, w którym będzie jakiś challenge, ale jaki to już wy napiszcie w komentarzu. Dobra, kampimy. Dobra, jesteś? No. Michał i Adi, okej. Czekajcie, ja tutaj tego kolta zniszczę.
Easy. Kurczę. A tam Piper poleca. Aj, dobra. To już się będę z wami żegnać. Do następnego odcinka. Cześć!